Musimy wychować naszych profesorów. Władysław Gomułka ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na pierwszym zjeździe P P R zapowiadał: my dopiero musimy wychować naszych profesorów i wychowamy ich na pewno, ale dopiero po latach, po okresie potrzebnym na wychowanie profesora. Zdawał sobie sprawę, że przecież my profesorów na kursach nie dokształcimy, bo na wychowanie postępowego profesora potrzeba lat. Niebawem doszło jednak do przyspieszenia procesu wychowawczego profesorów. I już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Berman i Bierut powołali Adama Schaffa, ideologicznego profesora, na szefa Instytutu Kształcenia Kadr Naukowych dla pospiesznego wychowania naszych profesorów, aby ci z kolei formatowali na modłę komunistyczną kolejne zastępy kształconych już postępowo Polaków. W eliminowaniu niereformowalnych, zacofanych, bo jeszcze z drugiej R P profesorów brali udział postępowi studenci pod batutą funkcjonariuszy partyjnych. Potem poszło już łatwiej, a skutek po latach był taki, że profesorowie wychowani według planów komunistycznych sami już czyścili kadry z elementu wstecznego. Postępowi historycy tak badają historię tamtych czasów, że nawet komunizm i polityczne czystki kadrowe potrafili z historii wyczyścić, podnosząc w istocie rzeczy pozytywną rolę S B i przewodniej siły narodu w ochronie, promowaniu wychowanych postępowo kadr. W wolnej już Polsce spora część coraz bardziej wykształconego pod ich batutą społeczeństwa stoi na straży postępowego wychowania, broniąc zdobyczy akcji wychowawczej systemu komunistycznego. I niby jak można naprawić niewydolny, patologiczny system, który pozostał przez długie lata wolnej Polski, otwarty na postępowy blok radziecki i z nim kompatybilny.
Nasza nauka funkcjonowała nadal według obrządku wschodniego, a obrządek zgniłego Zachodu był i jest odrzucany. Co więcej, ostrzega się przed nadciągającą z Zachodu cancel culture, pomijając fakt, że nasza biła i bije na głowę tę ze zgniłego Zachodu. Czyszczenie pamięci, i to w ramach projektu Pamięć Uniwersytetu, stanowi wielki sukces komunistycznych metod wychowywania naszych profesorów. Tekst opublikowany w tygodniku Gazeta Polska siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Autor Józef Wieczorek.